Ja nazywam się Anna Migdal-Szalankiewicz, jestem soul coachem, jestem mentorką kobiet pragnących szczęśliwego, spełnionego życia. Pracuję z kobietami od kilku lat na sesjach indywidualnych, prowadzę warsztaty na żywo, warsztaty wyjazdowe oraz jestem autorką kilku programów online. Program, który cieszy się największą popularnością i który zmienił życie setek kobiet. To Ty i On, Szaleństwo Radości. Dzisiaj chciałam przyjść do Ciebie z tematem, który dotyczy zdecydowanie nas wszystkich. Jednych w stopniu większym, innych w stopniu mniejszym. Ale nas wszystkich. Jest to niezasługiwanie. Bardzo często wydaje nam się, że zasługujemy, że nam się należy, czujemy, że możemy wszystko, że powinnyśmy mieć nowy dom, powinnyśmy mieć piękne wakacje, cudowną rodzinę, ale to się nie materializuje. Ale nie przyciągamy tego do siebie, nie ma tego w naszym życiu. I nasza świadoma część mówi tak, ja na to zasługuję, powinnam to mieć. Jednak głęboko w twojej podświadomości skrywają się przeróżne zapisy, które mówią nie zasługujesz. Na niezasługiwanie bardzo mocno składa się poczucie winy, ma wpływ poczucie winy i wstyd. I co z tym dalej robić? Być może nawet nie zdajesz sobie sprawy, że to jest wewnątrz, bo poczucie winy może dotyczyć ciebie z twojego dzieciństwa, <clears throat> ale może też dotyczyć ciebie z rodu. Jak wiesz, jesteś kontynuacją swojego rodu. Wiesz, że przychodzisz do danej rodziny i nie jest to przypadkowe. Doświadczasz tego, czego doświadczała też twoja rodzina. Bardzo często transformujesz trudne wydarzenia, doświadczenia rodowe. Ale jesteś do tego przygotowana. Masz do tego wszelkie predyspozycje. Nie ma przypadków. Niemniej jednak, żeby poczuć lekkość i żeby poczuć zasługiwanie i żeby przyciągać do siebie obfitość i materializować to wszystko, co tak bardzo chcemy i potrzebujemy, warto uświadomić sobie, że jest ta nieświadoma część nas, która mocno wpływa na nasze niezasługiwanie. Czasami mamy skończonych kilka fakultetów, skończone świetne studia, a nie możemy znaleźć dobrze płatnej pracy. Wydaje nam się, że jesteśmy fajne, kobiece, delikatne, a nie możemy znaleźć fajnego faceta.
Nie mamy przyjaciół, nie możemy kupić mieszkania i często wydaje się to irracjonalne. Wtedy tak ważne jest, aby odważyć się na spotkanie z tym, co wewnątrz nas. Na spotkanie z poczuciem winy i ze wstydem. Czyli z tym, co składa się na niezasługiwanie. Wstyd i poczucie winy. I tak jak wspomniałam, to wcale nie musi dotyczyć bezpośrednio Twojego życia. To może dotyczyć rodu. I niezależnie czego dotyczy, to Twoja odpowiedzialność, żeby tam pójść, dotknąć, uwolnić, transformować i poczuć lekkość, i poczuć radość. Z tym tematem bardzo mocno wiąże się samo wybaczenie, wybaczenie sobie. Kiedy przychodzimy do wstydu, kiedy pracujemy ze wstydem na sesjach, na warsztatach, na kursach online, wówczas przychodzi taki moment, że każda z nas przypomina sobie coś, czego się bardzo wstydzi albo wstydziła. Czasami nie chcemy nawet o tym mówić. Warto tutaj wspomnieć też o tym, że każda wina szuka kary. Czyli jeżeli czujesz się winna za coś, to karasz samą siebie. To przyciągasz do siebie okoliczności, przyciągasz do siebie sytuację, aby poczuć, że te rachunki się wyrównują. Aby poczuć, że twoje poczucie winy dostaje wymierzoną karę. Każda wina szuka kary. Aby uwolnić się od tego, tak bardzo warto zdać sobie sprawę z tego, że wszystko, ale to wszystko, co zadziewa się dookoła, nie jest ani dobre, ani złe. I że wszystko jest doskonałe. Że żyjemy w świecie dualnym, gdzie jest światło i ciemność. Ale ciemność to tylko brak światła. Że nie byłabyś w stanie dostrzec światła, gdyby nie było ciemności. Że twoja dusza nie byłaby w stanie dostrzec, doświadczyć bycia okradzioną, gdyby nie było złodziei. Że twoje dziecko nie byłoby w stanie doświadczyć nadopiekuńczej mamy, gdybyś ty nie była nadopiekuńczą mamą.
Że ty nie byłabyś w stanie doświadczyć bycia zdradzoną, gdyby twój mąż, partner nie zdradził. Jeżeli ta zasada, która jest bardzo światopogląd, który jest bardzo blisko mnie, jest też twój, że przychodzimy na ziemię po to, aby zbliżyć się do siebie, aby odkrywać miłość, aby przypomnieć sobie, kim jesteśmy, aby przypomnieć sobie, że jesteśmy doskonałe, że jesteśmy światłością, że jesteśmy miłością i że mamy wszystko, czego potrzebujemy. Tylko schodząc na ziemię, zapomniałyśmy o tym. To trzeba mieć z tyłu głowy. To trzeba mieć zawsze z tyłu głowy, że wszystko, co przydarza się, jest zawsze dla naszego najwyższego dobra. I ta zasada nie dotyczy tylko innych. Ta zasada też dotyczy mnie i ciebie. W momencie, kiedy wybielamy innych, kiedy mówimy, okej, okay, moje dziecko, moja mama, mój tato, yy, dlatego zrobił coś takiego, bo jest tylko istotą, która doświadcza. I mógł to zrobić, ja to rozumiem. Ale ja nie mogę tego zrobić, bo ja jestem zła, jak ja to zrobiłam. To wtedy bardzo mocno wchodzisz w taką przestrzeń w sobie, która nazywa się, uwaga, wywyższaniem. Robisz z siebie osobę wyjątkową. Stawiasz siebie ponad wszystkich. Wbrew temu, co teraz może przyjść do ciebie i wbrew temu, co myślisz. Stawiasz siebie ponad wszystkich. Robisz z siebie osobę wyjątkową. Bo skoro mama, tata, siostra, brat mają prawo do pomyłek, mają prawo do tego, żeby doświadczać, mają prawo do tego, żeby powiedzieć coś, co zrani innych, to dlaczego ty nie masz do tego prawa? Kim ty jesteś, że nie masz do tego prawa? Widzisz to? Bardzo często w momencie, kiedy robimy z siebie męczennika, pod tym męczennikiem skrywa się osoba, która chce pokazać, jak jest bardzo wyjątkowa. Więc pozwól sobie być zwykłym człowiekiem. Pozwól sobie być człowiekiem, który doświadcza, tylko doświadcza.
My, matki, mamy często taki instynkt, szczególnie te my, matki, które rozszerzamy swoją świadomość i nagle pracujemy z swoim wewnętrznym dzieckiem, odkrywamy, ile to my musimy napisać listów radykalnego wybaczania do rodziców, żeby wybaczyć, żeby zrozumieć. I nagle chcemy być dla naszych dzieci idealnymi mamami. I nagle chcemy, żeby te nasze dzieci nie musiały nam wybaczać, żeby te nasze dzieci miały idealne mamy. I co my wtedy robimy? My stajemy przed tą mocą źródła, stajemy w miejscu Boga, stajemy w miejscu, ym, nie wiem, nazwij to jak chcesz, w miejscu Stworzyciela, w miejscu źródła, w miejscu wszechświata, w miejscu Boga i próbujemy manipulować rzeczywistością. I w momencie, kiedy zdajesz sobie sprawę, że skrzywdziłaś to swoje dziecko w dzieciństwie, według ciebie skrzywdziłaś, bo tak naprawdę zrobiłaś to, co wtedy uważałaś za słuszne. Zrobiłaś to, co wtedy byłaś w stanie zrobić. Wtedy byłaś taką kobietą, teraz jesteś inną. I to nie jest ani dobre, ani złe. I w momencie, kiedy ty próbujesz temu dziecku wynagrodzić to, to zapytaj siebie, czy ja to robię dla niego, czy dla siebie. Czy to dziecko potrzebuje ciągle słyszeć ode mnie, że ja to zrobiłam, że teraz, nie wiem, chcę go y, kupić, odkupić? Czy to ja potrzebuję załagodzić swoje poczucie winy? Skoro wierzysz mocno w to, że wybieramy swoich rodziców, że przychodzimy do danej rodziny, żeby doświadczać i jesteś w stanie odnieść to do siebie. I często swoich rodziców stawiasz na piedestale, często nie masz um, gotowości, żeby napisać do nich listów. Mówisz, moja mama była cudowna, mój tata był cudowny, a później w pracy okazuje się, że no kurczę, no byli ludźmi i nauczyli nas pięknego życia. I skoro przyjmujesz tą zasadę w jedną stronę, że twoi rodzice byli zwykłymi, zwykłymi ludźmi i dzięki temu ty jesteś taka, jaka jesteś, to dlaczego nie pozwalasz swojemu dziecku doświadczyć takiego samego życia? Dlaczego ta zasada działa wybiórczo? Dlaczego działa tylko w stosunku do twoich rodziców, a nie działa do ciebie, skoro ty też jesteś rodzicem?
Samo wybaczanie <clears throat> to przede wszystkim samo zrozumienie. To zrozumienie, że świat jest doskonały i nie trzeba go dzisiaj naprawiać. To zrozumienie, że twoje dziecko dostało najlepszego rodzica na świecie. I przypomnij sobie teraz jakąkolwiek sytuację ze swojego dzieciństwa, trudną sytuację. Nie wiem, być może mama cię krytykowała i miałaś tego dosyć i ciągle wymagała więcej, więcej, więcej. I na pewno jesteś w stanie znaleźć minusy tej sytuacji. Ale znajdź też plusy tej sytuacji. Jakie są plusy tej sytuacji? Być może dzięki temu jesteś super wykształcona. Być może dzięki temu jesteś fantastycznie zaradna. Być może jesteś szefem wielkiej firmy. A może dzięki temu jesteś w stanie poradzić sobie w każdej sytuacji. Dzięki temu, że mama była wymagająca. Pozwól sobie być zwykłym człowiekiem. Skoro ty wybrałaś taką mamę i dzięki temu masz takie profity, jesteś taką cudną osobą, to nie stawiaj na, nie stawaj na miejscu Boga i daj swojemu dziecku mieć zwykłą ziemską mamę. Ja tutaj nie mówię o tym, żeby się nie rozwijać, żeby nie poszerzać swojej świadomości. Rób to. Ale nie biczuj się za to, co już zrobiłaś. To się już stało. Tamto wczoraj ukształtowało dzisiaj, a dzisiaj kształtujesz jutro. Widzisz to, prawda? Być może zrobiłaś coś trudniejszego. Być może dokonałaś aborcji? Być może zdradziłaś? To tylko doświadczenie. Nasz ród bardzo mocno na nas wpływa. Jeżeli przyszłaś do rodu jako kolejne ogniwo, ja teraz zacytuję tytuł książki. Nie zaczęło się od ciebie. Ty musisz postępować bardzo często tak, jak postępował twój ród, jak postępowały kobiety w twoim rodzie. Czasami robisz to z lojalności. Innym razem robisz to z wdzięczności. A jeszcze innym razem rozwiązujesz jakieś krzywdy w rodzie.
To nie jest ani dobre, ani złe. Nie staraj się być idealna. Nie staraj się być mądrzejsza od Pana Boga. Nigdy nie wiesz, co jest lepsze. Wiesz, przychodzi mi teraz do głowy, nawet nie, pamię- nie jestem pewna, czy będę umiała to dobrze powtórzyć, bo przyszło teraz. Mm, opowiadanie o właśnie rozmowie z Bogiem, co jest dobre, a co jest złe. I ktoś mówi, przychodząc na spotkanie z Bogiem, odchodząc z tego świata, i mówi: jestem złym człowiekiem, ponieważ na przejściu dla pieszych potrąciłem siedemnastolatka. I Bóg zadaje mu pytanie: skąd wiesz, że to było złe? A on mówi: no jak to? No potrąciłem człowieka, on był chory przez to, nie mógł, nie wiem, chodzić, biegać. A Bóg mówi: skąd masz pewność, że ten człowiek, gdybyś tego nie zrobił, nie byłby mordercą i nie zamordowałby pięćdziesięciu osób? No i ten człowiek mówi: no nie wiem. Więc Bóg go prosi, żeby opowiedział o czymś, co zrobił dobre. On myśli, myśli, mówi: nie no, wiem. Um, pomogłem staruszce przejść na przez pasy. I Bóg pyta, ale skąd wiesz, że to było dobre? A on mówi, no jak to? No pomogłem komuś, dokonałem, miałem czyste intencje, dokonałem dobrego uczynku. A Bóg mówi, ale skąd wiesz, co się wydarzyło z tą staruszką później? Być może dzięki temu, że przeszła przez pasy szybciej z tobą, to za rogiem napadł ją złodziej i przewróciła się i umarła. I ten człowiek doszedł do wniosku, że tak naprawdę najważniejsze są nasze intencje. Że jak my coś robimy z poczuciem, że czynimy dobro, to czynimy dobro. Że jak my coś robimy, bo nie możemy inaczej, bo nie ma, nie widzimy innej możliwości, to nie widzimy innej możliwości. I tylko my sami jesteśmy w stanie ocenić siebie i wpędzić siebie w poczucie winy. Nic nie jest ani dobre, ani złe. Przychodzisz na tą ziemię tylko po to, żeby doświadczyć. Być może zdradziłaś męża i dzięki temu pozwoliłaś jego duszy odrobić najważniejszą lekcję w tym wcieleniu.
Grube przykłady mi wchodzą. Być może dokonałaś aborcji i zrobiłaś to w imię kobiety, która w rodzie straciła dziecko. I tutaj nie chodzi o to, żeby się usprawiedliwiać i żeby zdejmować z siebie, wiecie, jakieś fałszywe ciężary. Chodzi o to, że tych ciężarów nie ma. Ich po prostu nie ma. Wszystko jest tylko doświadczeniem. W momencie, kiedy pozwolisz sobie to zrozumieć, że wszystko jest tylko doświadczeniem, to oczywiście trzeba <laughs> uwolnić emocje. Aż tak łatwo to nie ma. Nasz ziemski człowiek jest energią. Emocje, których do, przeżywamy, które nas dotykają, to też energia. Więc tak czy inaczej potrzebujesz uwolnić energię emocji z swojego ciała. Ale kiedy zrozumiesz, że nie zrobiłaś nic złego, że to jest, są tylko doświadczenia, to jest ci łatwiej uwalniać energię emocji. Jest ci łatwiej z tym pracować. Bo bardzo możliwe, że w tej chwili poklikały ci różne sytuacje w głowie i już spadł z ciebie ogromny ciężar, że nie zrobiłaś nic złego. A może nie. Może tak jakby troszkę coś puściło, ale ciągle czujesz się winna. Więc teraz siadaj i pisz listy radykalnego wybaczania do siebie. Ale zrób to porządnie. Co znaczy porządnie? Zrób to tak, jak potrafisz najlepiej. Przygotuj przestrzeń, przygotuj pokój, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał. Zapal świeczkę, weź kartkę, długopis, weź pięć kartek. I pisz. Pisz, dlaczego nie potrafisz sobie wybaczyć. Pisz, co myślisz o sobie. Pisz, nawet jak nie jesteś pewna, czy faktycznie tak było, ale napisz. Później przeczytaj, popłacz i spal. I kolejnego dnia dalej pisz drugi list. I jestem niemalże pewna, że w drugim liście zaczniesz otwierać się na siebie i zobaczysz, że jesteś ziemską istotą, która doświadcza, która nie zrobiła nic złego, po prostu doświadcza.
Napisz do końca. Przeczytaj i spal. I kiedy robisz samo wybaczanie w listach, to bardzo ważny jest ten dzień trzeci. Nie odpuszczaj dnia trzeciego. Jeżeli nie zamierzasz pisać trzy dni, to nie zaczynaj w ogóle. Trzeci dzień jest bardzo ważny. W trzecim dniu, nawet jak tego jeszcze do końca nie czujesz, to napisz wszystkie pozytywy o sobie. Ale najprawdopodobniej poczujesz. Napisz, jaką jesteś cudną istotą. Napisz, ile zawdzięczasz sobie. Ile zawdzięczasz tej małej dziewczynce w tobie. Ile zawdzięczasz osiągnięć sobie. Ile przeszłaś, ile wytrwałaś, ile wytrzymałaś, gdzie jesteś, jaką jesteś cudowną matką, córką, żoną, kochanką. Napisz to wszystko. Poczuj wdzięczność do siebie. Przeczytaj i spal. A kiedy jeszcze będziesz czuła, że potrzebujesz pracy, to napisz do mnie maila anna małpa anna migdal kropka com i ja wyślę Ci arkusz samowybaczania. I jeszcze ten arkusz samowybaczania sobie zrobisz. I pamiętaj, że to wszystko tylko doświadczenia. I masz prawo czuć wszystko. Masz prawo czuć wszystko. Jeżeli jesteś ze mną dłużej, to najprawdopodobniej słyszałaś o cudzie. Czuję, uzdrawiam, doświadczam. Pozwalaj sobie czuć, uznawaj, że wszystko, co czujesz, jest twoje i jest okej, nie jest ani dobre, ani złe. I pozwalaj sobie doświadczać wszystkiego, bo to tylko doświadczenia. Pozdrawiam Cię gorąco. I mam nadzieję do zobaczenia gdzieś tam, w przestworzach ziemskich. <laughs> Może na warsztatach, może na sesjach online, może na kursach, a może po prostu gdzieś na ulicy. Życzę Ci cudowności i pięknego odkrywania siebie. Ściskam.